Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dzisiaj mam dla Was haul. Wielki haul obiecany w filmie, który podlinkuję Wam tutaj i będą to polskie, fantastyczne marki. Tak jak obiecałam, tak uczynię. Mam dla Was haul. Obiecałam Wam moje najnowsze zakupy polskich marek odzieżowych i nie tylko. Gdzie zrobiłam zakupy? Słuchajcie, pierwsza firma to Romelio. Tutaj opowiem Wam o biżuterii. Już troszeczkę zajawiłyśmy z Karoliną na Instagramie, wczoraj dokładnie. I dziś pokażę Wam troszeczkę więcej, ale jest pewna firma, która istnieje od, od wielu, wielu lat i właściwie to są dziewczyny z Warszawy. Ja poza tym, że gdzieś mi się tam pojawiły na Facebooku parę lat temu, na Instagramie, jakieś znajome nosiły bluzy od nich, to ja nigdy nie miałam nic wspólnego z tą marką, nigdy nie kupiłam ani jednej rzeczy i jakoś tak, no nie wiem, nic tam specjalnie do mnie nie przemawiało. Ale słuchajcie, ostatnio grzebiąc w internecie, poszukując właśnie jakichś fantastycznych elementów odzieżowych z polskich marek, natrafiłam jeszcze raz na markę Risk. Może było nawet tak, że wyświetliła mi się jakaś reklama na Instagramie, w następstwie czego weszłam na profil instagramowy Risk Made in Warsaw, następnie na ich stronę internetową i zobaczyłam sukienkę, która wydawało mi się, że jest dla mnie takim strzałem w dziesiątkę. Nie do końca podszedł mi kolor, bo zobaczycie, ona jest taka w ciapki troszeczkę i wolałabym jakąś gładszą albo jakiś taki żywszy kolor, ale postanowiłam zaryzykować, ponieważ model, jak zaraz Wam pokażę, bo przymierzę tę sukienkę dla Was, ten model wydaje się tak ciekawy, tak ciekawy, takiej sukienki jeszcze nie miałam. Także tak, to co, może zacznę od właśnie Riska, pokażę Wam dwie sukienki i niestety nie mam wyjścia, nie zobaczycie tej sukienki, dopóki nie przymierzę jej dla Was, także po pierwsze pokażę Wam tak wyjętą, a na koniec będę wszystko mierzyć i koniecznie zostańcie do końca, dlatego że ta sukienka czarno-biała w ciapki to jest prawdziwa petarda i jestem ciekawa, co Wy na to i koniecznie zagłosujcie, która z tych dwóch sukienek, bo mam dwie. Dobra, pokazuję najpierw to, później pokażę y, moje sweterki, kombinezon, spodnie, na końcu będzie biżuteria Romelio. Kochani, dwie sukienki, widzicie, takie tutaj wrzuciłam już do tego pudełka. Sukienki były już mierzone.
Mierzyłam sama dla siebie, mierzyłam dla męża. Słuchajcie, no to, to w ogóle nie ma opcji, żebym ja Wam pokazała tę sukienkę, jak ona wygląda, ale nie. Zróbmy tak. Wrzucę Wam zdjęcie ze strony y, internetowej y, marki Risk, jak ona wygląda na modelce i za chwilę ubiorę się w nią sama. To jest długa sukienka, która ma mnóstwo możliwości wiązania góry. Tutaj są takie dwa, y, no nie wiem, dwa ramiona, dwa, dwie części. Można to robić na skos, z przodu, można na jedno ramię, na drugie ramię. Można z tego zrobić taką suknię nawet no, na taką większą imprezę. Nawet w tym wyobrażam sobie, że mogłabym pójść na jakieś wesele, w wakacje. I to jest to, także szukając sukienek na wakacje, na jachcie, natrafiłam właśnie na tę piękność. I druga sukienka, chciałam taką bez ramionczek, lekką, taką troszeczkę zwiewną sukienkę na lato i tutaj również pokażę Wam, jak ona wyglądała na modelce. Co mi się podobało, były dwie, była właśnie ta w paski, była ta mm, sukienka ta sama w kwiaty i poradziłam się Karoliny, paski czy kwiaty. Ja tak co, trochę czułam, że wolę te paski, ale wiecie, jak to jest z tymi paskami. Wiele osób mówi, że paski poszerzają. No więc postanowiłam jednak pójść w te paski, zaryzykować i jestem bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że te kwiatki to nie do końca jestem już ja. Dobra, pokażę Wam teraz, jak wygląda ta sukienka i też nie ma wyjścia, nie zobaczycie jej inaczej ani lepiej, dopóki jej nie przymierzę na sobie. Zwykła taka prosta sukienka długa, ona ma rozcięcie. Dobrze, kochani, także tak, to są moje dwie sukienki z Risk Made in Warsaw. Teraz pokażę Wam je na sobie, następnie przejdziemy do sweterków, kombinezoników, ale kombinezon, słuchajcie, kto ogląda mój profil na Instagramie, to widzieliście, jestem zakochana w sweterkach zresztą też. No ale najpierw lecimy z sukienkami. No i kochani, przepiękna sukienka, sukienka marki Risk Made in Warsaw. E, no cudo, słuchajcie, się zakochałam. Ja wybrałam rozmiar S. Ona ma tutaj gumeczkę i wydaje mi się, że ta S jest dla mnie idealna, również długość jest idealna. Ona ma tutaj dwie kieszenie, jest z takiego, no może i prawie koła. Natomiast nie wydaje mi się, żeby ona jakoś tak powiększała. Dużo takich sukienek powiększa. I najciekawsze w tej sukience jest to, aha, jeszcze Wam powiem o materiale, to jest taka cieniutka dzianinka, bardzo przewiewna, fajna. Ja się spodziewałam zupełnie innego materiału. Pierwsze wrażenie było takie, że ona jest troszeczkę ciężka, ale nie bardzo. Myślę, że będzie fajną opcją na lato, na wakacje, na jachcie. Kochani, pokażę Wam teraz, ile ona ma możliwości. Ja Wam tylko pokażę kilka możliwości wiązania tej góry. No jest to sukienka przede wszystkim, wydaje mi się, raczej bez biustonosza. Zobaczcie, ona, ta góra to ma takie dwa, nie wiem jak to powiedzieć, rękawy, Zobaczycie tutaj z tyłu moje plecy z mikrofonem, ale tak, można to związać sobie tutaj i mieć tę sukienkę z takim jakby trenem. Też będzie fantastycznie wyglądać na jakimś letnim bankiecie. Można ją, tak jak miałam przed chwilą, skrzyżować, związać z przodu. Można ją związać z tyłu. Można również przełożyć to ramię w ten sposób. Tu oczywiście trzeba sobie to wszystko poprawić i można ją przewiązać tak. Też będzie ciekawie to wyglądać. I kolejna możliwość, przekładamy w ten sposób. Ja tutaj jeszcze walczę z moim mikrofonem i można ją, oczywiście trzeba to sobie wszystko ładnie poukładać. Można ją tutaj związać z tyłu, można ją związać z przodu, z boku, na biodrze. Słuchajcie, jest jeszcze jedna możliwość. Można tę sukienkę przewiązać w ten sposób i również będzie fajnie i ciekawie. Kochani, tych możliwości jest jeszcze więcej. Właściwie kreatywna głowa może tutaj mieć kilkanaście pewnie pomysłów, jak ją wiązać. Ja jestem zachwycona. Widziałam, że to jest taki star-, stały model i on w różnych sezonach pojawia się w różnych kolorach. Także zobaczcie sobie, to nie jest tania sukienka, ja ją kupiłam na wyprzedaży, chyba tam było dwadzieścia czy dwadzieścia pięć procent. Nie mam dla Was żadnego kodu, nie, nie współpracuję, nie znam w ogóle się z tą marką, ale, ale może kiedyś, słuchajcie. Dobrze, lećmy teraz do y, kolejnej sukienki. No kochani, muszę Wam powiedzieć, że tutaj jest tak ciepło, jakbym już była na wakacjach. To jest właśnie ta druga sukienka z Bunt. Zobaczcie, ona ma takie właśnie rozcięcie. Dziś przymierzam ją do szpilek. Pewnie w rzeczywistości będę biegać bardziej w klapeczkach albo w jakichś koturnach, albo w balerinkach, ale tak ona się właśnie prezentuje. Typowa wakacyjna sukienka. Tak jak Wam wspomniałam, była dostępna również w kwiatki. Ja zamówiłam eskę i powiem Wam, że jak ją zakładałam, to tak ostrożnie, bo miałam wrażenie, że pękają tutaj te niteczki, ale wiecie co, ponieważ ona dosyć dobrze pasuje dzisiaj, dosyć dobrze. Wydaje mi się, że to jest ten rozmiar, nie czuję się, żeby ona była na mnie za ciasna, co mi się również podoba. To, że ona jest długa, ale nie jest na tyle długa, żebym nie mogła w niej chodzić boso albo w klapeczkach, albo właśnie w balerinkach. Także tak, dajcie znać, co sądzicie, bo z tymi paskami to właśnie tak jest, że te paski albo się przyjmują, albo nie. Yy, dlatego, dobra kochani, lecimy teraz do kolejnych yy, modowych nowości, które yy, ostatnio kupiłam.
Kochani, mam nadzieję, że wszyscy głosujecie, która sukienka, czy ta właśnie w ciapki, czy ta w paski, która Wam się bardziej podoba. Ja jestem absolutnie zakochana chyba w jednej i w drugiej, natomiast ta sukienka przewiązywana z tą licz-, z licznymi możliwościami wiązania tej góry jest absolutną petardą. Dobra, lecimy teraz do kolejnych moich zakupów z marki Bunt. I tutaj stylizacje z tymi mm, swetrami głównie, które za chwilę zobaczycie, będą w piątek, bo nagrałyśmy z Karoliną dla Was film, w którym robimy taki stylizacyjny challenge swetrowo-moherowy, także koniecznie zobaczcie ten film. Dobra, kochani, po pierwsze, noszony już przeze mnie, więc już go tutaj nie prasowałam, kombinezon marki Bunt. I na początku, jak zobaczyłam go na stronie internetowej, na modelce, która wiem, że ma metr siedemdziesiąt i rozmiar S, to nie byłam przekonana, czy ja, no, ostatnio mi się trochę przytyło, czy będę w nim tak świetnie wyglądać. Natomiast no, jestem zachwycona, pasuje doskonale do moich nowych botków Isabel Marant. Za chwilkę Wam się w nim pokażę, bo tak wiecie, tak go pokazuję, tutaj to nie widać. Te ko-, te kombinezony są dostępne w dwóch kolorach, właśnie takiej butelkowej zieleni oraz w kolorze czarnym. Także za chwilkę mierzę wszystkie rzeczy. To jest rozmiar M, ja mam M-kę i w mniejszy ani większy bym nie poszła. Pokażę Wam teraz spodnie, które bardzo, bardzo mi się podobają i również zdecydowałam się na model takich spodni. One są takie dresowe, ale takie też normalne, no żeby nie powiedzieć eleganckie. Jest to tkanina taka dresowa, natomiast krój tych spodni dresowy nie jest. One mają zaszewki. Bardzo ładnie wyglądają, mega wyszczuplają. Te spodnie zobaczycie w piątkowym filmie. Ja je teraz tylko na chwileczkę dla Was przymierzę. Bardzo dobrze się w nich czuję. Uważam, że świetnie pasują do tych y, sweterków, które za chwilę będą moherki, moherki. I jeśli chodzi o sweterki moherowe, kochani, ten już znacie. Nie wiem, czy byłam w nim w jakimś filmie, ale pokazywałam go w ostatnim właśnie tym haulu, który podlinkuję Wam tutaj, haulu z nowymi ubraniami, ale obiecywałam Wam właśnie w tym filmie, że zrobię specjalny, dedykowany film, w którym jakby opowiem o wszystkich produktach tych polskich marek, które kupiłam. To jest sweterek marki Bunt w kolorze camel. Taki mogę mieć lekko opadające ramię, ja bardzo lubię w ten sposób właśnie go stylizować. Uwielbiam, bardzo fajnie i też wiecie, jak ja mm, mam mnóstwo tych szarych i czarnych, <laughs> to na chwilę, za chwilę znowu wracam do szarych i do czarnych.
To miałam ochotę na taki trochę inny kolor, żeby troszeczkę tak odświeżyć moją szafę. I to jest fantastyczny kolor, beże, takie kamele, takie jasne brązy, brudne róże. To są takie kolory, które coraz częściej pojawiają się w mojej garderobie. Te mohery są fantastyczne, nie gryzą, mega, mega ciepłe, bardzo fajnie się noszą i naprawdę nie gryzą. Także to jest pierwszy. Ten kamelowy sweterek ma rozmiar M na L, a w kolejnym zamówieniu zdecydowałam się już na S na M. I wiecie co? Chyba ten jest kurczę lepszy jednak. Tamten jest taki bardzo duży, oversize'owy. Ten zdecydowanie lepszy, bardziej na mnie pasuje. Tak mi się wydaje, piękny, szary kolor. No wiecie, nigdy dosyć szarych swetrów, chociaż powiedziałam, że już, że już coraz mniej będzie tych szarych. Natomiast to jest dokładnie ten sam model i zdecydowałam się jeszcze, bo też opowiadałam Wam na Instastory, że były jeszcze takie moherki lekko ażurowe. I teraz Wam pokażę, ponieważ jeden z tych sweterków właśnie mam w takiej wersji ażurowej i troszeczkę się bałam, że może tak prześwitywać biustonosz, ale wiecie co, to naprawdę ładnie wygląda. I jest ten trzeci moherek, także widzicie, jednak ciągnie mnie do tych kolorów czarno-szarych, mimo że obiecuję sobie, że będę tak bardzo rozjaśniać garderobę, ale to jest taki klasyk i ja żadnego sweterka moherowego w kolorze czarnym nie mam. Mam jeden szary, który jest już mocno zużyty, mocno, bo naprawdę go wynosiłam i bardzo chętnie też odświeżę. On jest taki większy, bardzo oversize'owy. Ten jest taki mniejszy i fantastyczne jest to, że te moherki mają gumeczki na dole, ściągaczyki takie malutkie i również w mankietach, przez co bardzo fajnie się układają, nie trzeba ich wciągać tutaj w spodnie. Super, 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 bardzo Wam polecam. Za chwilkę przymierzę wszystkie rzeczy z marki Bunt i zobaczycie, jak wyglądają na mnie i tak jak już wcześniej wspominałam, koniecznie zapraszam Was na piątkowy odcinek, w którym razem z Karoliną zmierzyłyśmy się, tak, był challenge stylizacyjny. Stylizujemy trzy swetry moherowe w trzech różnych kategoriach stylizacyjnych, także koniecznie zobaczcie ten film. Także kochani, głosujcie, który z tych sweterków podoba Wam się najbardziej, czy spodobały Wam się spodnie, a może kombinezon, może, może jesteście miłośniczkami kombinezonów tak jak ja. Dajcie znać, jak w tym wyglądam, a ja teraz to wszystko dla Was przymierzę. Pierwszy ze swetrów, który dzisiaj chciałam Wam zaprezentować, to właśnie ten moherowy sweterek z Bunt w kolorze camel w rozmiarze, tak jak już powiedziałam wcześniej, M na L. Nie gryzie, przeciepły, przemiły, fantastyczny. I ponieważ już tyle o nim Wam opowiadałam i na Instagramie, to nie będę się specjalnie rozwodzić, tylko dla odmiany przebiorę się w taki sam sweterek w kolorze szarym.
Oto jestem w kolorze szarym. Dajcie znać, czy wybieracie szary, czy może też Wasza garderoba potrzebuje odświeżenia i podobają Wam się coraz bardziej takie inne może kolory. Oni mają jeszcze przepiękny taki różowy, przepiękny. Też go muszę mieć, bo różowego, takiego jasnego, fajnego, e, takiego można powiedzieć lekko brudnego różu albo pudrowego nie mam i bardzo chętnie będę go miała w swojej garderobie. A teraz pokażę Wam się właśnie w tym ażurowym sweterku. Bunt, takim, no zobaczcie, on ma taki motyw jakby liści. Bardzo fajnie wygląda. Bardzo lubię w tych sweterkach właśnie te opadające ramiona. Ja dzisiaj założyłam taką koszulkę na ramionczka z Zary, która jest taka bardzo przy ciele i e, fajnie wygląda pod tego typu właśnie sweterkami moherowymi. To jest rozmiar S na M. Fajnie wygląda też do tych zielonych spodni, w których teraz Wam się pokażę. Oto jestem w zielonych spodniach, bunt. Co myślicie? Słuchajcie, to jest właśnie taki, tak jak wcześniej powiedziałam, taki trochę dresik, ale taki lekko elegancki. Spokojnie można się tak ubrać do biura. Teraz Wam się pokażę tak cała, w całości. Dziś założyłam do mierzenia moich stylizacji botki zamszowe na takim obcasiku około ośmiu centymetrów z Isabel Marant. Wiecie, że uwielbiam botki Isabel Marant. Jeżeli też lubicie botki, szukacie tego typu botków, to zrobiłam cały taki wpis na moim blogu lux and happy kropka p l. Podlinkuję Wam na dole wpis do tego bloga z linkami do botków, moich ukochanych botków, które się sprawdziły. A kto chciałby zobaczyć film o botkach, to też Wam go tutaj podlinkuję. Zobaczcie, bo tam pokazuję wszystkie moje botki, wiele modeli Isabel Marant. Mówię o ich plusach, minusach, jak one się noszą i czy warto na takie botki wydać więcej. Kochani, przechodzę teraz do mojej nowej miłości, czyli do kombinezonu. Tak wyglądam w tym kombinezonie. Wybaczcie, zwykle montuję sobie ten mikrofon tutaj z tyłu. <laughs> Dziś nie za bardzo mam możliwość, bo i tak będzie go widać, tak żeby przez chwilkę podtrzymam go tutaj w łapce. Taki, słuchajcie, kolor butelkowej zieleni. Powiedziałam Wam, że jest jeszcze ten model w kolorze czarnym. Tutaj są gwiazdki. Tak wygląda w całości. Ja dziś również sparowałam go z tymi botkami, ale fantastycznie również wygląda do tych moich kowbojkowatych nowych botków Isabel Marant i może teraz się szybciutko przebiorę. I to już teraz mamy taki bardziej casualowy look do biegania. Tam botki zmieniły troszeczkę wydźwięk tej stylizacji na taki bardziej Taki elegancki może, jeżeli tak można powiedzieć, a tutaj jest tak po prostu na co dzień, do biegania, niby dres, ale nie dres, bo to jest taki kombinezon. Wiecie co, ja bym nawet w nim mogła pójść do biura, tym bardziej, że nie wszystkie korporacje mają albo biura wymagają takiego stroju oficjalnego. Jeszcze raz zapraszam Was na piątek i teraz, kochani, lecimy dalej do biżuterii. Uff, no dobrze, wszystko wymierzyłam, pomierzyłam, to teraz chyba na spokojnie możemy przejść do biżuterii, a Wy nie zapomnijcie o tym, żeby dać mi znać, w czym najbardziej Wam się podobałam i który z tych modeli najbardziej przypadł Wam do gustu. Ach, zapomniałabym powiedzieć Wam, że na markę Bunt mam dla Was piętnastoprocentowy kod rabatowy happy piętnaście. Pamiętajcie, aż piętnaście procent. Bardzo, bardzo, bardzo polecam Wam i kombinezon, i spodnie, i wszystkie swetry moherowe. Jeżeli macie taką figurę jak ja, albo jesteście mniejsze, to polecam Wam te rozmiary S na M, a jeżeli macie takie rozmiary od czterdzieści w górę, to polecam Wam M na L, bo one naprawdę są takie większe, ale też nie powiększają. Śliczne są te swetry, uwielbiam. Dobra, wracamy do biżuterii, znaczy wracamy, nie wracamy, tylko przechodzimy do biżuterii. To jest włoska biżuteria, natomiast marka jest polska, polski sklep internetowy. Piękna, pozłacana lub srebrna biżuteria w takich delikatnych, nowoczesnych modelach i fasonach. Słuchajcie, ja mam tutaj tak, srebrne kolczyki, które za chwilkę pokażę Wam na zbliżeniu, oraz bardzo ładny, delikatny naszyjnik, śliczny. Fajnie to urozmaici moją biżuteryjną garderobę. Natomiast chciałam Wam też pokazać modele, które wybrała dla siebie Karolina. I tutaj e, fantastyczne monety i te monety możecie zobaczyć na stronie internetowej marki Romelio. I tam z tymi monetami pojawiają się i fantastyczne bransoletki, i super fajne naszyjniki, no oczywiście mnóstwo kolczyków. Mam też do pokazania takie kółka, ale to są takie bardzo nietypowe kółka. Na, ty, na tych kółeczkach są takie ozdoby i tutaj mam piórko, natomiast widziałam też chyba serduszka, krzyżyki. No bardzo fajne. Zobaczcie sobie na stronie. Tutaj Karolina załatwiła dla Was kod rabatowy lux dziesięć i to jest kod dziesięcioprocentowy na wszystkie produkty marki Romelio. Mam nadzieję, że Wy też polecicie mi kilka fajnych polskich marek. Jestem zakochana w Bunt. Fantastyczne produkty ma Risk i to są moje takie ostatnie odkrycia, odkrycia ostatniego miesiąca. No może Bunt to nie, bo Bunt już miałam wcześniej bluzy, jakieś elementy garderoby, sweter chyba, który mam już półtora roku, biały, bardzo go lubię, taki też sportowy.
Fajne produkty, świetnie się noszą. Z Bunta to ja już przetestowałam, ponieważ tak jak mówię, pierwsze, pierwszy sweterek ma, nie wiem, półtora roku, może nawet około dwóch, jest biały, cały czas jest biały, cały czas jest fantastyczny, super wygląda, też taki lekko oversize'owy. Słuchajcie, super, super, super. Pamiętajcie, kod rabatowy na Bunt jest happy piętnaście, happy piętnaście, piętnaście procent. Ten kod niedługo się kończy, więc spieszcie się, spieszcie się, spieszcie się i dajcie znać, które z rzeczy, które dzisiaj prezentowałam, najbardziej Wam się podobają.